Niedawno na polskim rynku zadebiutowały najnowsze telewizory marki Sharp z serii FN, które są doskonałym uzupełnieniem znanej i najlepiej sprzedającej się w ofercie Sharpa linii EQ. 60 Hz telewizory EQ oferują jasność w przedziale 450-500 nitów oraz obsługę Dolby Vision i Dolby Atmos. W serii EQ przyciąga też bardzo dobrze grający system głośników Harman Kardon. Seria Sharp FN to z kolei produkty oferujące coś więcej niż najtańsze telewizory dostępne w sklepach. Jej wyróżnikami są aktualny system Android TV, wsparcie dla Dolby Vision, a także dźwięk zapewniany przez Harman Kardon. Jeśli chodzi o jasność 60 Hz panelu LCD, to mowa tu o 350 nitach. To wartość powyżej tej spotykanej w podstawowo wyposażonych telewizorach z tego typu matrycami. Właśnie na tych telewizorach marki Sharp mogliśmy przetestować nowy serwis gamingowy o nazwie Boosteroid, który czekał na nas na pokładach najnowszych telewizorów QLED FN i znanych nam już EQ. W ostatnich latach na popularności wyraźnie zyskują tego typu platformy umożliwiające rozgrywkę w chmurze. Takie rozwiązanie niejako zastępuje nam fizyczny sprzęt, ponieważ cała moc obliczeniowa przesyłana jest z potężnych serwerów dostawców. Wszyscy doskonale znamy takie usługi jak Xbox Game Pass czy Nvidia GeForce Now. Boosteroid jest kolejnym przykładem takiego pomysłu. Dedykowana aplikacja Boosteroid jest dostępna w obrębie systemu Android TV, co pozwala na cieszenie się rozgrywką bez konieczności podłączenia konsoli lub komputera. Boosteroid to prawdziwy hub oparty o kilka czołowych serwisów z grami na czele ze Steam, Origin i Epic Games Store. Za pomocą Boosteroid można grać w ogromną liczbę produkcji znajdujących się w katalogach tych serwisów, ale oczywiście najpierw trzeba posiadać je w swojej bibliotece. Boosteroid daje też możliwość grania w pokaźne grono darmowych tytułów, takich jak Fortnite, Call of Duty czy eFootball. Łącznie wspieranych produkcji jest niemal 500, a jest to przekrój gier znanych doskonale ze wszystkich konsol i PC. Co najważniejsze, nie potrzebujemy żadnej mocy obliczeniowej. Całą robotę wykonują za nas zdalne serwery Boosteroid. W naszym przypadku serwis komunikował się z jednostkami zlokalizowanymi na Ukrainie. Platforma wyjaśnia, że każdy ruch i każde kliknięcie jest szyfrowane, wysyłane na serwery, przetwarzane, odsyłane do gracza i dekodowane. Wszystko dzieje się natychmiast, bez żadnych widocznych opóźnień podczas zabawy. Jakie łącze jest konieczne, by komfortowo korzystać z Boosteroid? By odbierać rozdzielczość Full HD przy 60 klatkach na sekundę, bo taką maksymalną jakość zapewnia platforma, należy dysponować łączem o prędkości co najmniej 15 megabitów na sekundę. W naszym teście potwierdziliśmy, że serwis w istocie pozwala na zabawę w 1080p z zadowalającą płynnością, ale w tym przypadku o 4K czy 120 fps nie ma mowy. Miesięczna subskrypcja Boosteroid kosztuje 10 euro, czyli około 47 zł, ale jest też opcja wykupienia dostępu na cały rok za 90 euro, czyli około 420 zł. W przypadku tej drugiej opcji oszczędzimy zatem w okolicach 140 zł.
Do gry za pośrednictwem Boosteroid można zaprząc dowolny kontroler przez Bluetooth, a na dodatek nie ma żadnych limitów czasowych podczas zabawy. Nie ma więc obawy o to, że zostaniemy zakolejkowani albo po prostu wyrzuceni z serwera w trakcie rozgrywki. Jeśli wybrany tytuł obsługuje zapis w chmurze, nasz progres zostanie zachowany. Poza telewizorami z Android TV, aplikacje Boosteroid mogą pobierać również posiadacze tabletów i smartfonów, a także komputerów i laptopów z systemami Windows i Mac. Tam Boosteroid działa za pośrednictwem przeglądarek. Dodatkowo teraz obowiązuje specjalna promocja. Przy zakupie wybranego telewizora 4K marki Sharp 3-miesięczny dostęp do platformy Boosteroid odbierzemy za darmo. Gdzie skorzystać? Oferta obowiązuje na przykład w sieci Media Expert.